To jest Dodge. Silnik prawie że kompletny. Siema. Ja jestem Kaioken. A to jest kolejne miejsce, kolejny film. Pałac. Dosyć ładnie zachowany. Tutaj mamy schody. Wszedłem od, od lasu. Od frontu jest brama zamknięta, są domy mieszkalne. Nie ma jak tam zajrzeć. Tak, aby dostrzec, aby dostać się tutaj niezauważonym. Dzisiaj jest święto, więc jest duży ruch na drodze głównej. Tam są bloki mieszkalne. Rozejrzę się, spróbuję znaleźć wejście do środka. Odkryta studnia, ale niezbyt głęboka. Tutaj jest jakieś zejście do piwnicy, ale się tędy nie przycisnę. Jest wejście, ale są kraty. To jest bodajże zsyp do piwnicy. Tam jest opuszczona jakby stajnia, bo widzę konia na, na wejściu, na bramie wejściowej. Całe miejsce robi wrażenie. Widzę antenę, ale raczej nie jest ona podłączona. Przejdę na, najpierw do, do mniejszego budynku, bo widzę, że drzwi są otwarte. Zobaczcie, jak to wygląda. Film jest sponsorowany, także zostaw łapę w górę. I przejdźmy do sedna. Widzę samochód. Tego się nie spodziewałem. Fajnie się to prezentuje. Mamy. Mamy garaż i mamy samochód. Totalne zaskoczenie, nie?
Auto otwarte. Kalendarz dwa tysiące dziewiąty rok. Licznik w milach. Ciekawostka. Nawet jest radio. Jest radio. Skrzynia w automacie. To jest bodajże blokada na kierownicę. No. Fajna sprawa. Fajna sprawa. Mega dużo kurzu. Pozwólcie, że zareklamuję się. Kaioken. Tak jest. dwa tysiące dwadzieścia trzy. Przechodzimy dalej. Gaśnica, taczka. To jest Dodge. Silnik prawie że kompletny. Jakieś pozostałości. Yy, butla? Chyba do spawania, co? Nie wiem, nie ogarniam. Yy, ha, nie spodziewałem się, serio. Pusto. Tutaj mamy drugi garaż. Natomiast tam prawdopodobnie jest już miejsce mieszkalne. Także zachowałem odrobinę ciszy. Mamy wejście na dach, ale jest to dość płytkie, znaczy na dach, na komin. Nie jest to zbyt duże, także odpuszczam.
Aha, trociny. Tutaj mamy trociny. Jakiś ubijacz typu walec. Dobra, miejsce jest dość duże, więc trochę się sprężę i spróbuję znaleźć wejście. Ciekawi mnie, jak to wszystko wygląda w środku. Ogólnie droga przez te zarośla była dosyć ciężka. Płynie tam rzeka i teren jest bagnisty, więc trzeba w miarę sprawnie się przemieścić, aby się tutaj dostać. Tam jest już wioska, nie? Te domy, wszystko jest czynne, także ktoś może mnie zauważyć. Nie wiem, jaki mają ludzie stosunek do tego, gdy ktoś się tutaj kręci. Aczkolwiek zaryzykuję i, i znajdę wejście. I mam nadzieję, że, że dostanę się do środka. Obkrążę cały budynek. Zejście do piwnicy. Mam nadzieję, że z piwnicy uda się przejść dalej. A niestety to jest piwniczka bez, bez przejścia. Skrzynka elektryczna już bez wyposażenia. Cały ten obiekt naprawdę robi wrażenie. Wiem, że się powtarzam, ale <laughs> kojarzy mi to się z lekturą szkolną Ania z Zielonego Wzgórza. Ale wciąż nie widzę miejsca. Miejsca, którędy mógłbym dostać się do środka. Także jeżeli to nie wypali, to będzie naprawdę duży niesmak i niedosyt. Obkrążyłem budynek, ale niestety jest szczelnie zachowany. Szkoda będzie. Tędy się nie przycisnę. Za duży jestem.
Kurde. Może te kraty nie są zamocowane, może da radę je pchnąć. Ale nie, no jest solidnie, nie? Solidna krata. Obiekt jest zamknięty szczelnie, a świadczy to o tym też to, że w środku jest pewnie wszystko fajnie zachowane, także byłoby co zwiedzać. Podejdę jeszcze od tej strony. Jeżeli tutaj nic, to dam spokój. Niestety. Jest kłódka, natomiast drzwi są otwarte. Aj, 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 aj. Mega niedosyt. Mega niedosyt. Na pewno wrócę tutaj kiedyś za jakiś czas. Zobaczyć, czy coś się zmieni do, do tego momentu, czy będzie wejście. Ja na siłę nie będę wchodził, bo nie na tym urbex polega. Byłem w tych pomieszczeniach. Tam widziałem, ten garaż jest na, na patyk zabezpieczony, więc zajrzę do niego, bo nie łączył on się z tym. Yy, wspomniałem wcześniej, że tam jest budynek mieszkalny, ale widzę, że tu są schody, więc yy, prawdopodobnie ten ogród się rozchodzi. Dalej. Miejsce na jakiś, na jakiś stawek. I mamy jakiś posąg nieczytelny. Z tej strony jest szklarnia, a tam jest płot. Już prywatna posesja, czynna. Dobra, wykonam jedno zdjęcie. Wykonam jedno zdjęcie i przechodzę dalej. Zerknę tutaj do tego drugiego garażu i będę uciekał, bo w planie mam jeszcze dzisiaj zwiedzanie innego też miejsca, nieco mniejszego, ale też myślę e, przyjemnego dla oka. Tutaj widzimy, jest patyk, także, także można dostać się do środka, ale nic tutaj nie ma. Zapach wilgoci, kołpak i kawałek taczki.
Zostawiam miejsce tak jak było. Zabezpieczam patykiem. Ostatni rzut na to auto. Tutaj też wykonam dodatkowe zdjęcie. Myślę, że dla samego tego pojazdu warto było tutaj przyjść. Ale po tym miejscu jest mega niedosyt. Tak tego nie otworzę. Dobra, kieruję się do wyjścia. Aj, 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 aj. Mega, mega niedosyt. Z tego miejsca też będę się z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Tymczasem ja spróbuję wrócić z powrotem na drugą stronę rzeki. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się i cześć.